Witam na analizie technicznej M B C F X z dniem dwudziestego siódmego maja dwa tysiące trzynastego. Euro dolary amerykańskie notowane jest w bok trójkąta na jeden wykresie godzin. To trójkąt został utworzony w zwyżkowy trend. To daje nam sygnał, że euro dolary amerykańskie trend pozostanie uparty, ale tylko w krótkim okresie. W szczególności handlu jutro jak dziś odpowiada wakacji zarówno w U S A i Wielkiej Brytanii, więc płynność będzie cienka. Więc dzisiaj spodziewamy się handlu do zakresu, a ceny będą wynosiły jeden przecinek dwa dziewięć sześć zero i jeden przecinek dwa dziewięć dziewięć sześć poziomów. Jeśli chodzi o handel w tym tygodniu, a nie gestem przed oczekujemy niektóre odzyskać euro w stosunku do dolara amerykańskiego w stosunku do jeden przecinek trzy zero pięć cztery i jeden przecinek trzy zero dziewięć zero poziomach, które stanowią krok korekty, zwłaszcza po euro dolary amerykańskie do ceny zamknęły wstępny kanał na tygodniowy wykres. I oczekujemy, że euro się wycofać z tego kanału w kierunku jeden przecinek dwa dziewięć zero sześć i jeden przecinek dwa osiem cztery zero poziomach. Aby uzyskać więcej informacji, prosimy odwiedzić naszą stronę internetową w w w kropka m b c f x kropka com lub skontaktuj się z nami pod adresem info małpa m b c f x kropka com. Dziękuję i do usłyszenia.